Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dziś chrupiące placuszki z mięsnym farszem, z wierzchu pięknie zapieczone i chrupiące, a w środku rozwarstwione, miękkie i pełne smaku. Są w sumie całkiem proste do zrobienia, choć kilkuetapowe, co warto uwzględnić w planowaniu posiłku, więc może tak szybko nie będzie, ale będzie rzeczywiście bardzo sprawnie i prosto. No i spokojnie można zrobić te placuszki z wyprzedzeniem i w dniu podania tylko podgrzać. Są pyszne i zachwycają smakiem oraz teksturą. Ja podam je z prostą zupą z cukinii, która wystąpi tu w roli porcji warzyw do posiłku. Placuszki te smakują jednak świetnie z ulubioną sałatką, a także solo, coś jak samosy czy pizza. Film będzie ciut dłuższy niż mógłby być, dlatego że pokażę jeszcze prostą zupę z cukinii. O tej porze roku, kiedy jest sezon na cukinię, warto znać takie przepisy, więc zdecydowałam się ten przepis tu wstawić. No nic, ja już nie przedłużam i zapraszam do filmu, a przepis pisany i składniki jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v. A my zaczynamy! Najpierw ciasto. Do miski wsypuję trzy kubki mąki orkiszowej. U mnie jasna orkiszowa typ sześćset trzydzieści, może być też mąka pszenna. Dodaję pół łyżeczki soli, mieszam i teraz dolewam jeden kubek gorącej wody, takiej świeżo zagotowanej. Mój kubek ma pojemność trzysta mililitrów. I jedną łyżeczkę oleju, jakiegoś o neutralnym smaku. I delikatnie mieszam, łącząc wszystkie składniki, zagniatając w taką bazę ciasta, po czym wyrabiam ciasto. Najpierw rzecz jasna łyżką lub szpatułką, by się nie poparzyć. I gdy te składniki się połączą, a ciasto nie będzie już parzyć, zaczynam je wyrabiać dłonią. Ono jest rzecz jasna gorące, ale idzie się przyzwyczaić. Po prostu nie dotykam w sposób ciągły, tylko tak odrywam dłoń od ciasta, studząc ją nieco. I ciasto powinno być miękkie i elastyczne. Zagniatam tak długo, aż takie właśnie będzie. Coś takiego, wciąż jeszcze bardzo ciepłe. Formuję w kulę, spłaszczam, przykrywam i odstawiam na trzydzieści minut. W tym czasie szykuję dodatki, z którymi podam moje placuszki. U mnie, jak wspomniałam wcześniej, szybka zupa z cukinii, czyli podgrzewam bulion domowy. Na początku tygodnia ugotowałam cały gar wywaru, jeszcze gorący przelałam do słoików, poczekałam aż ostygnie, po czym wstawiłam do lodówki. Takie szybkie wekowanie na gorąco. Teraz gotując zupę wystarczy tylko wyjąć jeden słoik, odkręcam, przekładam do garnka razem z tym tłuszczykiem z wierzchu. Mm, pachnie cudownie, bo jest dobrze doprawiony. I zaczynam go podgrzewać, a w międzyczasie zaczynam kroić już cukinię. U mnie taka większa cukinia z domowego ogródka, więc biorę ją ze skórką. Rzecz jasna można ją też obrać i zobaczcie, u mnie tych pestek za dużo nie ma, te, które są, są bardzo miękkie, więc ja zostawiam ją w całości. Gdyby pestki były twarde, to rzecz jasna wydrążam i kroję samą cukinię w kostkę. Tu już pokrojona, przekładam ją do zupy, na razie jest jej dużo, ale kiedyś ugotuję i zmięknie, to ona siądzie i będzie cudowną bazą zupy, jeden do jeden praktycznie z wywarem ilościowo. No i niech to się gotuje. Ten wywar jest dobrze doprawiony, więc ja dodam tutaj tylko jeden ząbek czosnku, przekrawam go na pół, wkładam, niech to się gotuje i za chwilkę dodam tu jeszcze końcówki warzyw, które będę wykorzystywała do farszu.
Zatem teraz farsz. Pół średniej cebuli kroję w drobną kostkę lub drobno siekam. Połowę wezmę do mięsa, połowę do zupy, czyli do farszu potrzebuję ćwiartkę cebuli. Jeden ząbek czosnku drobno posiekany lub przeciśnięty przez praskę. Ja za chwilę będę tarła jeszcze świeży imbir, więc czosnek też sobie zetrę. Jeden ząbek i mniej więcej jeden centymetr świeżego imbiru. On już jest obrany, ścieram drobniutko i dodaję do cebuli. Te końcówki, których nie starłam, dokładam do tej części, która za chwileczkę powędruje do zupy. A ćwiartkę cebuli, ząbek czosnku i imbir dokładam do mięsa. Mam tutaj dwieście pięćdziesiąt gramów mielonego mięsa, w zasadzie dowolne ulubione. Yy, może być to wołowina, świetnie sprawdzi się też wieprzowina lub mieszanka mięs. Jak wiecie, ja mielę mięsa sama, więc dokładam teraz do miski mięso, cebula, czosnek i imbir. Teraz dodaję tutaj jedną łyżkę siekanej natki pietruszki, ponieważ ja biorę suszoną, to dodaję jedną łyżeczkę, jedna łyżeczka oliwy z chili, jedna łyżeczka zwykłej oliwy, oleju sezamowego lub innego oleju roślinnego, u mnie oliwa, jedna łyżeczka sosu sojowego, jedna łyżeczka mielonego kuminu, kmin rzymski i jedna łyżeczka płatków chili, można dodać mniej, jeśli lubicie mniej ostro, no i pół łyżeczki soli. Starannie mieszam, równomiernie rozprowadzając składniki. Pachnie bardzo przyjemnie, to naprawdę są świetnie dobrane przyprawy. I tak przygotowaną masę dzielę teraz na osiem równych części i odstawiam na bok. Stolnicę natłuszczam olejem. Ja zwykle sięgam po podkładkę silikonową lub blachę lub większą plastikową deskę, bo później łatwiej mi to umyć. Z ciasta formuję równej grubości wałek. Dzielę go na osiem równych części, czyli na pół, na pół i każdą na pół. Z każdej części formuję taki wałeczek, który za chwileczkę będę rozwałkowywała w długi pasek. Jeden z nich układam na desce, resztę wstawiam do miski i odstawiam pod przykryciem, by ciasto nie schło. I tak przygotowany kawałek ciasta rozwałkowuję cieniutko na taki długi, dość szeroki pasek. Smaruję cienko jedną ósmą nadzienia, czyli biorę jedną porcję i rozprowadzam widelcem. Przy brzegach zostawiam margines pustego ciasta bez farszu, coś takiego. No i zwijam ciasto razem z nadzieniem w rulon, rolując go wzdłuż dłuższej krawędzi. Zawijając rozciągam lekko ciasto przy brzegach tak, żeby farsz pozostał w środku, a te brzegi puste były takie wyciągnięte. Zaraz zobaczycie dlaczego. Sklejam brzegi, zamykając rolkę i ustawiam ją pionowo, po czym delikatnie zlepiam również od góry i od dołu, zamykając farsz w środku. Następnie spłaszczam dłonią, nadając tej rolce kształt placka i można to delikatnie rozwałkować, ale wtedy naprawdę bardzo pilnuję, żeby nadzienie zostało w środku, bo ciasto jest cienkie i mięso zazwyczaj mi je rozrywa. Więc delikatnie. Jeśli farsz ucieknie z ciasta, to trudno, czasem się zdarza, u mnie raczej częściej niż rzadziej, nie opanowałam jeszcze tego tak do końca. Wtedy przypruszam ten wystający farsz odrobiną mąki, co sprawia, że on się ładnie zasmaży razem z placuszkami. Powtarzam z kolejnymi plackami. I ja na potrzeby filmu omówiłam to na jednym placku, ale zwykle najpierw faszeruję i roluję wszystkie porcje, a dopiero potem je spłaszczam i wałkuję.
I ja tu będę sobie faszerować moje placuszki, a w trakcie prośba. Jeśli przepis Ci się podoba, wciśniesz pod filmem kciuk w górę oraz zasubskrybujesz kanał, by mieć stały dostęp do nowych przepisów. Dodaję je co tydzień, więc subskrybuj oraz wciśnij dzwoneczek obok, żeby otrzymać bezpłatne powiadomienia. Dla Ciebie korzyść, ale też wspiera to moją pracę, bo dzięki temu wiem, co Ci się podoba i myślę, że algorytm poleca wtedy też przepis większej ilości osób, które mogą z niego skorzystać. Dlatego z góry przepięknie dziękuję. A jeśli już subskrybujesz kanał, to jak zawsze wielkie dzięki za okazane wsparcie i znak, że to, co robię, jest dla Ciebie przydatne. Dziękuję. No i to już wszystkie placuszki rozwałkowane w miejscu, gdzie wyszło mięso przyprószone mąką, no i są gotowe do smażenia. Rozgrzewam teraz piekarnik do dwustu dwudziestu stopni Celsjusza i rozgrzewam też patelnię z niewielką ilością oleju, tak żeby dno było przykryte, to nie musi być jakiś głęboki tłuszcz. I na gorącym smażę placuszki po dwie trzy minuty z każdej strony na niezbyt dużym ogniu, aż ładnie się zezłocą. Przewracam na drugą. Usmażone przekładam na blachę wyłożoną papierem do pieczenia lub matą i wstawiam do rozgrzanego do dwustu dwudziestu stopni Celsjusza piekarnika na około sześć osiem minut. Dzięki temu będą gorące, chrupiące, a mięso na pewno straci surowość. No i w czasie, kiedy one są w piekarniku, ja kończę zupę lub szykuję jakąś prostą sałatkę, z którą te placuszki również można podać. Cukinia ugotowana, więc blenduję ją na gładko. Doprawiam do smaku solą, pieprzem, ziołami prowansalskimi i odrobinką chili. Wyłączam grzanie i zaciągam serem. Czyli już się nie gotuje i do gorącej zupy dodaję dwa plastry miękkiego sera lub dwie trzy łyżki tartej mozzarelli w kostce. Mieszam, aż ser się rozpuści, sprawdzam smak i gotowe. I dodam jeszcze, że czegoś mi w tej zupie brakowało, więc już poza kamerą doprawiłam ją jeszcze odrobinką sosu sojowego i płatkami drożdżowymi nieaktywnymi. Wyszła przepysznie, więc polecam te dodatki. Zupka gotowa, podaję na gorąco z placuszkami obok i jest to absolutnie pyszny i odżywczy posiłek na ciepło. No ale wracam do placków. Przez kilka minut podpieczone wyjmuję, przekładam na rażkę, by na chwilę odparowały i podaję na gorąco z ulubionymi dodatkami. U mnie z zupą. Zobaczcie, placuszki są jeszcze gorące, więc ostrożnie, ale rwę je palcami, żeby pokazać Wam tą warstwowość. Ciasto mięciutkie, takie warstwowo przełożone mięsem w środku. Farsz mięsny bardzo dobrze doprawiony, ciasto delikatne, w środku miękkie, z wierzchu chrupiące. Naprawdę coś przepysznego i naprawdę smakuje zarówno do sałatek, jak i do zup. U mnie dzisiaj z zupą z cukinii. Ja lubię sobie taką zupę posypać jeszcze pokruszoną fetą lub kozim serem i czarnym sezamem i w takiej zupie zamaczam placuszek. I jest to absolutnie pyszny posiłek na ciepło. Można go też przygotować z wyprzedzeniem, przechować w lodówce i w dniu podania tylko podgrzać zupę oraz placuszki w piekarniku lub na patelni i jak tylko będą gorące, można podawać. Mam nadzieję, że przepis się przyda i że zechcesz z niego skorzystać. Przepis pisany, składniki i precyzyjny opis znajdziesz jak zawsze na blogu Skutecznie T V. Link jak zawsze w informacjach pod filmem, więc wystarczy tylko kliknąć.
Wstawię tam też listę składników. A jeśli lubisz takie posiłki, to koniecznie zerknij też na turecki lahmacun albo rogaliki maślane z serem i salami, które nagrywałam niedawno. Podlinkuję je dla Was, rzecz jasna. Dziękuję za uwagę, za doglądanie do końca. Przypominam o subskrypcji kanału, a już subskrybującym przepięknie dziękuję za okazane wsparcie. No i co, przepysznych placuszków z farszem Wam życzę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i jak zawsze smacznego!